It doesn't take the most powerful nations on earth to create the next global conflict. Just the will of a single man.
Ojejku. Wybuchająca beczka mnie zabiła.
Walka na szczycie. Co pięć sekund ktoś dzwoni do moich drzwi.
Ciekawe kto to.
Tak się zaczynają najstraszliwsze filmy.
Ale w najtra- najstraszliwszych filmach e, ludzie nie rozmawiają przez TeamSpeaka.
Oj, się nie znasz. Ale powiem ci, że ta seria zaczyna mnie nużyć. Jednak.
Dopiero zaczęliśmy ją z powrotem nagrywać. No to teraz mnie ulecz.
Już się zaczynam nudzić. A bo to nie tym. Ja nożem ciskałem. Jeden dwójkę kupić. Um... Strikera. O, to jest good idea.
Masz.
Dzięki.
No i już nie wstaną.
Padłeś?
Co? Nie, oni nie wstaną.
Padłeś? Ale jak w masło trzech weszło. Na full auto.
No to jak oni ci tak podchodzą. Co to za gra?
Ja lamią.
Straszne.
Idę po ammo.
Widują cię.
Dojdźmy chociaż tutaj do piętnastej.
Okej.
Trzeba kupować self-revive. Co masz za broń? Zasłonię plec.
No to strzelaj tam, strzelaj. Jeszcze jeden piesek. Ojejku. Gdzie on jest? No.
Ale dobrze, bo dobrze mi idzie to.
Ja idę kupić self-revive.
Też właśnie bieg. siedem tysięcy.
Self... No, jest tyle.
Sobie kupię chyba granaty i flesza. Dwóch tych?
Mm, ataki... Helikoptery bojowe i dwóch uzbrojonych.
Pożartujesz sobie teraz.
Nie no, nie wiem czy e, helikoptery bojowe na pewno.
Chyba nie, no to by była lekka przesada.
Piesio. Oj, pan uzbrojony tędy idzie. Tutaj też idzie pan uzbrojony, ja uciekam. No, jest helikopter bojowy.
Też jakiś chyba jest, wiesz? Tu jest gościu z tarczą.
No, a z drugiej strony jest gość opancerzony z karabinem. Oj, Pawos, nie jest dobrze, jeszcze helikopter do mnie zacznie walić za chwilę. No wiedziałem.
Staniesz?
No stanę.
Staniesz, kupiłeś.
Tylko że do ciebie od tyłu idzie. Pawos, plecy. No tak! Jaki głupi helikopter.
Okej.
Masz czterdzieści sekund na dobiegnięcie tutaj. dwadzieścia pięć sekund.
Spokojnie, wiesz jak na mnie mówi?
dwadzieścia. No.
mister Rambo biegnie.
<gasps> Mister Rambo.
Kurczę, znowu nie ten. Dobra. Łapię flesza i wchodzimy.
A ja przeładowuję właśnie, no ale dobra.
Dobra, leży.
No tak, za wieżą się schował.
Gdzie on jest? Taka lama, ty. Jak kampi. Dobra, to ja w niego z tego będę nawalał. Aj, już. Ja idę po... Ile self-revive kosztował? Cztery, nie?
No chyba tak.
To już mnie nie stać. Ale teraz będzie łatwiejsze. Jest tarcza, jak chcesz.
Ja nie chcę. To ty zawsze z tarczą chodzisz.
Ale teraz jakoś mi dobrze idzie. Ty tamtą stronę, ja tą.
Okej.
Czekamy na nich, nie, nie ma to wychodzić na razie.
A u mnie się już skończyli.
Co to było?
Zastrzelili cię.
Dzięki. Tak, tak, z tyłu.
<laughs> A, jak ja strzelam. No dobra, uleczę cię.
Słyszałem friendly fire, friendly fire. Bar, czemu mnie zaatakowałeś, przyznaj się? Chciałeś mieć więcej killi.
Nie, strzelałem ci nad ramieniem i się cofnąłeś w pewnym momencie. I dostałeś takiego heada.
Stałem po bańce.
No.
Dzięki.
No, mogłeś się nie cofać.
Self-revive, flash i biegniemy. O, już jest dwunasta, tak. Już nie ma żartów. Mamy dojść do piętnastej, pamiętasz?
Pamiętam. Ojejku.
Na swoją, ja idę na swoją. Fajnie można przekampić na pewno.
Wstawaj, że. Dobra, u mnie się też skończyli. Pawos. A dobra, idź, idź, idź do przodu. Ja cię to osłonię.
Ja już to wybiłem.
Jest. Ostatni.
Ile kosztował ten? Predator?
Nie wiem.
Weź mi wyślij sto, bo chyba dwa tysiące pięćset.
No, granatę, znaczy miną dostałeś.
To było. Wyślij mi trochę kasy.
Masz.
O, dzięki. E, Predator. Biegnę. Na pozycję, bar, na pozycję.
Biegnę. Psy bojowe. Z ładunkami.
Ty bojowe to wiesz.
Panie.
Osłaniam, osłaniam. Nie wychodź, nie wychodź. No.
<laughs>
Jest.
Jakżebym się wepchnął.
No tak się wepchnąłeś, że aż zacząłem do ciebie strzelać.
Zawsze musisz do mnie. Dobra, pamiętaj, jeszcze jedna runda i, i jedna fala i z głowy w sumie.
Jeszcze dwie, bo w sumie musimy przejść jeszcze tą jedną.
A no tak, no to dwie jeszcze. Faktycznie, faktycznie, panie matematyk.
Pani informatyk.
Panie informatyk, panie matematyk. Dawać, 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 dawać mi przeciwników.
No wszyscy z twojej strony.
Ich wszystkich.
Teraz sobie kupię ulepszenia do broni.
O kurde.
Eee, dobra, to niech będzie.
A będę miał teraz problem, jak wstanę.
Ojejku. Widzę właśnie.
Nie wychodź.
Ej, uciekaj. Z prawa, z prawa, z lewa. No, <laughs> nie przed celownik.
No ale się położyłem specjalnie.
No to teraz uciekaj, bo pies tam leży. Ojejku.
Czekaj, fragi moje le leżą. Uważaj, kolejny frag.
No chyba się aż zabiłeś tym fragiem. No patrz.
Idę po self-revive. O!
Mina.
Ominąłem ją przecież.
Ale mówię, że mina.
To wybuchło. Dlaczego?
Nie wiem.
Chciałem mieć jakiś powód większy. Dobra chłopie, teraz będzie pewnie jako piętnasta, że już niby do piętnastu mam to, to mam wywalą takich przeciwników. Pewnie. Nie wychodź stąd, ja tu rozstawiam Claymore.
Ja też, znaczy ja po swojej stronie rozstawię.
No ta.
<laughs> Ale doszliśmy do piętnastej. <laughs> Jakby nie było.
Dobra, ja już Predatora używam.
Ale czekaj, czekaj, niech zejdą.
Jak on wyjdzie.
Niech zejdą. No.
To ty nie powiesz.
Ej, pies przebiegł koło wszystkich twoich min.
Chyba nie zabiło.
To źle.
Kurde, nie mam...
O, gościu z tarczą. Ej, uciekaj, uciekaj, plecy.
Nie mam przeładowanej...
Wow. No ja wstanę.
Staniesz?
Tylko że tobie właśnie koło ciebie jest. Opancerzony z tarczą. Za tobą.
Dobra, co zrobię? Trzeba uciekać w drugą. A, tu jest drugi.
No tak, helikopter jeszcze. No tak, wszyscy mnie po głowie walcie. E, ja już nie wstanę. Ale za to dwóch opancerzonych się na mnie skoncentrowało. A nie, idą, idą do ciebie.
No właśnie nie, jeden do mnie strzela.
Idą do ciebie już, on już piętnaście sekund.
Tak już... Nie zdążę ich obiec chyba.
No może zdążysz. Przeskocz i ratuj, ratuj. <laughs> I uciekaj, uciekaj.
Którym? Którym? Nie ma uciekaj. Nie znam takiego słowa.
Zabiłem jednego.
O kurde.
<laughs>
A znam takie słowo jak gleba.
O kurde, helikopter bojowy nade mną jest. No tak, helikopter bojowy we mnie strzela.
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij. Na wariata biegnij, no biegnij. Biegnij, proszę.
Dobrze, helikoptera nie ma.
No dawaj, biegnij na wariata, tak jak ja zawsze.
No ale muszę naokoło, nie? Nie zdążę naokoło.
Masz dziewięć sekund, nie zdążysz już naokoło.
A nawet na prosto nie, nie zdążę, patrz.
sześć,
A!
pięć,
Już nie zdążę.
cztery.
No pobiegłem, żeby mnie nie zabili.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Co za zawodnik. Dziękujemy za oglądanie. To było bez spiny ze spiną, bez spiny, bo spina.
Call of Duty Modern Warfare trzy.
Call of Duty.